W historii Kościoła zdarzały się niezwykłe momenty, w których księża, pozornie przytłoczeni czymś wykraczającym poza ludzkie zrozumienie, nie mogli kontynuować swoich świętych obowiązków. Świadkowie opisują, że zalewali się łzami, nie byli w stanie mówić, a ich ciała drżały, jakby uderzyła w nie niewidzialna siła. Ale co mogło wywołać tak intensywną reakcję podczas czegoś tak dobrze znanego jak msza święta? Czy to możliwe, że w tych krótkich chwilach zasłona między niebem a ziemią zostaje podniesiona, pozwalając ludzkiej duszy dostrzec to, czego nigdy nie miała zobaczyć śmiertelnymi oczami? Gdyby Eucharystia była jedynie symbolicznym aktem, nie byłoby powodu, by kapłan zalewał się łzami podczas konsekracji. Jeśli jednak jest to naprawdę żywa obecność Chrystusa, to jego reakcja jest nie tylko zrozumiała, jest nieunikniona. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci wzrastać duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. Kapłan w tym przypadku, nieznany z imienia, ale głęboko znany przez Boga, doświadcza czegoś, co mogą dostrzec tylko ci, którzy są napełnieni Duchem Świętym. Jego głos drży, jego ciało słabnie, a jego duch zostaje pokonany, ponieważ w tym momencie uświadamia sobie pełną skalę tego, co dzieje się przed nim. Ołtarz nie jest już zwykłym stołem, stał się tronem króla. Chleb i wino nie są już zwykłymi ofiarami, są teraz ciałem i krwią Chrystusa. Podczas konsekracji spada na niego ciężar boskiej rzeczywistości, pozbawiając go złudzeń materialnego świata. Łuski spadają z jego oczu, podobnie jak w przypadku Saula na drodze do Damaszku, gdy spotkał Chrystusa w oślepiającym objawieniu, Dzieje Apostolskie dziewięć osiemnaście. Kapłan nie jest już w kościele. Stoi przed niebiańską ucztą, wpatrując się oczami duszy w samą obecność Boga. Łzy są jedyną możliwą reakcją, gdy serce rozpoznaje prawdę. Na przestrzeni dziejów święci i mistycy opisywali podobne momenty boskiego odsłonięcia. Święty Ojciec Pio, znany z wielkiego oddania Eucharystii, czasami niekontrolowanie płakał podczas mszy, nie mogąc kontynuować, ponieważ widział to, czego inni nie mogli. To samo można powiedzieć o świętym Franciszku z Asyżu, który, mówiąc o Eucharystii, drżał, jakby trawił go ogień. To, czego doświadczył ten nieznany kapłan, nie było wybuchem emocji, ale spotkaniem z rzeczywistością potężniejszą niż ludzkie słowa. Teraz bowiem widzimy tylko odbicie, jak w zwierciadle. Wtedy zaś ujrzymy twarzą w twarz. Pierwszy list do Koryntian, trzynaście dwanaście.
W tym momencie zobaczył nie swoimi fizycznymi oczami, ale głębią swojej duszy. Gdy kapłan stoi nieruchomo przed ołtarzem, przytłoczony tym, co teraz postrzega jego dusza, święta przemiana jest kompletna. To, co chwilę wcześniej było zwykłym chlebem i winem, stało się czymś wykraczającym poza ludzkie zrozumienie. To jest serce Eucharystii, gdzie boskość przecina się z materialnością i gdzie sama wiara może dać dostęp do tego, czego zmysły nie mogą pojąć. Wszyscy stajemy w obliczu chwil, w których ciężar życia napiera na nas, pozostawiając nas w poszukiwaniu znaczenia poza tym, co widzą oczy. W takich chwilach odpowiednia wiedza może zmienić wszystko. To jest właśnie to, co oferuje sekret występy Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim znikną wydania. Przez wieki teologowie i święci zmagali się z tajemnicą tej przemiany. Jest ona sprzeczna z ludzką logiką, ponieważ nie zachodzi żadna widoczna zmiana. Chleb zachowuje swój kształt, wino swój kolor, a jednak istota obu została radykalnie zmieniona. Jest to cud transsubstancjacji, koncepcja tak potężna, że nawet niektórzy wierzący mają trudności z jej zaakceptowaniem. Ale dla tych, którzy są naprawdę otwarci na łaskę, prawda o obecności Chrystusa w Eucharystii jest niezaprzeczalna. To jest ciało moje, które za was wydane jest, to czyńcie na moją pamiątkę. Łuk dwadzieścia dwa, dziewiętnaście. Słowa te są jasne, a nie metaforyczne. Wypowiadane przez kapłana podczas konsekracji nie tylko symbolizują obecność Chrystusa. One ją manifestują. Święty Tomasz z Akwinu, jeden z największych umysłów w historii Kościoła, poświęcił swoje życie wyjaśnieniu tej świętej rzeczywistości. Doszedł do wniosku, że to, co się zmienia, to nie wygląd zewnętrzny, ale sama substancja chleba i wina. Oznacza to, że chociaż ludzkie oczy mogą widzieć tylko chleb, oczy duszy, gdy są otwarte przez wiarę, są świadkami żywego Chrystusa. Wielu świętych zostało obdarzonych wizjami tej ukrytej rzeczywistości. Święta Faustyna Kowalska opisała kiedyś, że widziała Chrystusa wyłaniającego się z Eucharystii z promienną twarzą i rękami wyciągniętymi do błogosławieństwa. Inni donosili, że hostia wyraźnie pulsuje, jakby żyła biciem boskiego serca. W tym momencie kapłan, zagubiony w ogromie tej prawdy, przestaje być zwykłym celebransem. Staje się świadkiem czegoś, czego świat nie może zobaczyć.
Wykracza poza czas, w rzeczywistość, w której przeszłość, teraźniejszość i przyszłość zlewają się w jedną boską chwilę. Ofiara krzyża nie jest powtarzana. Jest ona uobecniana po raz kolejny, pokonując przepaść między Kalwarią a każdym ołtarzem, na którym odprawiana jest msza. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Pierwszy list do Koryntian, jedenastego, dwudziestego szóstego. Oddech księdza jest nierówny, jego wzrok zamazany przez łzy, ale jego wzrok nigdy nie był wyraźniejszy. W tym momencie ciężar złudzeń świata rozpada się, a on widzi z jasnością, której nie mają ciało i krew. To właśnie oznacza upadek wagi, uwolnienie się od ograniczeń ziemskiej percepcji i pozwolenie na bycie świadkiem boskiej rzeczywistości. Pismo Święte opowiada, jak Saul, niegdyś ślepy naprawdę, został uderzony światłem tak intensywnym, że jego fizyczny wzrok go zawiódł. Trzy dni później, gdy Ananiasz położył na nim ręce, coś jakby łuski spadło z jego oczu i znów mógł widzieć. Dzieje apostolskie dziewięć osiemnaście. Chociaż jego wzrok powrócił, nie był już tym samym człowiekiem. To jest przemiana zachodząca w kapłanie przy ołtarzu. Nie fizyczne uzdrowienie, ale zerwanie zasłony, która oddziela doczesność od wieczności. Są momenty w historii, w których Bóg pozwolił jednostkom spojrzeć poza tkankę tego świata. Święta Katarzyna ze Sieny, zagubiona w ekstazie, mówiła o widzeniu Eucharystii jako niekończącego się oceanu światła. Święta Klara z Asyżu, wpatrując się w konsekrowaną hostię, opisała, że widzi nie tylko chleb, ale samego Chrystusa, promiennego jak słońce. To nie dzięki intelektualnemu zrozumieniu te chwile miały miejsce, ale dzięki sercu, otwartemu na dobroć. W przeciwieństwie do oczu ciała, oczy duszy nie potrzebują światła. Prawda uderza prosto w nie, bez cenzury, niezaprzeczalnie i miażdżąco. Niektóre prawdy są zbyt potężne, by pojąć je samym rozumem, a jednak czekają na odkrycie. E-book jest nadal dostępny, ale pozostało już tylko kilka egzemplarzy. Sprawdź pierwszy przypięty komentarz, zanim zniknie. Dla księdza ta nagła świadomość nie jest wynikiem rozumowania czy studiowania. To nieoczekiwany dar, boskie objawienie, na które żadne teologiczne wyjaśnienie nie mogło go przygotować. Nie odkrył tajemnicy. Otrzymał objawienie. Teraz wie nie dlatego, że się nauczył, ale dlatego, że zobaczył. Dlatego łamie mu się głos, dlatego drżą mu ręce, ponieważ nie stoi już w kościele. Jest w obecności Wszechmogącego.
To jest moment, w którym granice między niebem a ziemią znikają, kiedy to, co niewidzialne, staje się widzialne dla tych, których Bóg wybiera. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Mateusza piąta dziewięć. Nie jest to obietnica odległej przyszłości, ale rzeczywistość przebijająca się przez teraźniejszość. Kapłan, nieświadomy niczego innego, stał się jak święci przed nim. Człowiek nieporuszony ogromem boskiej obecności. Ręce kapłana pozostają uniesione, drżące, gdy patrzy na hostię przed sobą. To już nie jest chleb. Nie jest już tylko człowiekiem stojącym przy ołtarzu. Ta chwila, poza czasem i przestrzenią, przyciągnęła go do obecności Króla Królów. Ten, który panuje nad niebem i ziemią, jest teraz przed nim, nie w chwale i majestacie widzianym przez aniołów, ale ukryty w najmniejszej, najpokorniejszej formie, jaką można sobie wyobrazić. Królewskość Chrystusa zawsze przeczyła ludzkim oczekiwaniom. Świat wyobraża sobie władców przystrojonych w złoto, zasiadających na tronie władzy, dowodzących legionami za pomocą jednego słowa. Ale tutaj największy król ukrywa się w ciszy, w bezruchu, czekając na przyjęcie przez tych, którzy mają wiarę, by go rozpoznać. Albowiem królestwo moje nie jest z tego świata, oświadczył. J osiemnaście trzydzieści sześć. Ci, którzy oczekują wspaniałości, całkowicie tęsknią za Jego obecnością, ale dla tych, których serca są otwarte, jest On nie do pomylenia. W całej historii Eucharystia była opisywana jako tron boskości. Święty Jan Chryzostom, kontemplując tajemnicę ołtarza, mówił o nim jako bardziej promiennym niż słońce, gdzie aniołowie kłaniają się w adoracji, niewidoczni dla śmiertelnych oczu. Kapłan teraz zachwycony tą rzeczywistością nie wykonuje już rytuału. Stoi przed królem jako jego sługa, tak jak Izajasz drżał przed wizją Bożego tronu, wołając: Biada mi, jestem zrujnowany, bo moje oczy ujrzały Króla, Pana Wszechmogącego. Izajasza sześć pięć. To dlatego święci, nawet ci najbardziej oddani Chrystusowi, podchodzili do Eucharystii z lękiem graniczącym ze strachem. Święty Ludwik de Montfort ubolewał kiedyś, że gdyby ludzie naprawdę zrozumieli, kto stoi przed nimi w hostii, padliby na twarz w adoracji, nie mogąc się podnieść. Święta Teresa z Avila opisała Eucharystię jako ogień tak wielki, że gdyby odsłonić go w pełnej krasie, dusza nie przetrwałaby spotkania.
Nie chodzi o to, że Chrystus umniejsza się w tym momencie, ale że zasłania swój przytłaczający majestat, aby ci, którzy Go kochają, odważyli się podejść. Kapłan uwięziony między tym, co fizyczne, a tym, co wieczne, rozumie teraz, dlaczego samo niebo pochyla się ku tej tajemnicy. To, co trzyma w dłoniach, nie jest reliktem przeszłości, ani symbolem tego, co kiedyś było. To żywy, królujący Chrystus. W tym kawałku chleba Król Królów jest obecny i czeka, aż jego lud go przyjmie. Chwile takie jak ta przypominają nam, że istnieje coś więcej poza tym, co widzimy. Darmowy e-book jest już prawie niedostępny. Zabezpiecz swoją kopię już teraz w pierwszym przypiętym komentarzu, zanim zniknie. Ciężar boskiej miłości naciska na kapłana, gdy patrzy na konsekrowaną hostię. Każde włókno jego istoty drży pod ogromem tego, co teraz pojmuje. Nie umysłem, ale duszą. Gdyby pełnia tej tajemnicy została odsłonięta, gdyby nawet ułamek jej głębi został ujawniony bez ograniczeń, ludzkie serce rozpadłoby się pod wpływem samej jej intensywności. Miłość zawarta w tej chwili nie jest odległą obietnicą ani poetycką abstrakcją. Jest trawiącym ogniem, płonącym tak zaciekle, że żaden śmiertelnik nie byłby w stanie wytrzymać jego pełnej siły. Albowiem Bóg nasz jest ogniem trawiącym. Hebrajczyków dwanaście dwadzieścia dziewięć. Święty Jean Vianney, zatracony w kontemplacji Eucharystii, oświadczył kiedyś, że gdyby człowiek naprawdę zrozumiał ten sakrament, umarłby nie ze strachu, ale z miłości. Skończoność nie może pomieścić nieskończoności, a jednak w tym cudzie nieskończoność ofiarowuje się do przyjęcia przez skończoność. Cóż to za miłość, że Bóg uniża się do tego stopnia, czyniąc się małym, bezbronnym i całkowicie zależnym od ludzkich rąk. Jest to miłość niepojęta, miłość, która chętnie akceptuje odrzucenie, obojętność, a nawet zbezczeszczenie, a wszystko to za szansę bycia przyjętym przez choćby jedną duszę. Kapłan nie ma już kontroli nad własnym ciałem. Jego ręce drżą, gdy podnosi hostię, jego oddech jest nierówny, gdy siła boskiej miłości miażdży każdą ziemską myśl z jego umysłu. Święci mówili o tym nieznośnym ciężarze, o chwili, w której miłość przestaje być słowem, a staje się wszechogarniającą obecnością. Święta Gemma Galgani, uchwycona w wizji Chrystusa w Eucharystii, pewnego razu wykrzyknęła, że miłość promieniująca z niej była tak silna, tak absolutna, że myślała, że umrze na miejscu.
Inni doświadczyli fizycznych ran. Pieczenie Najświętszego Serca odcisnęło się na ich ciele nie jako ból, ale jako odcisk miłości tak przytłaczającej, że ich ciała ledwo mogły to znieść. Gdyby człowiek wiedział, gdyby naprawdę pojął, co jest zawarte w Eucharystii, nie wahałby się, nie wątpił, nie powstrzymywał. Porzuciłby siebie całkowicie, niezdolny do zrobienia czegokolwiek poza adorowaniem, bo nic innego nie miałoby znaczenia. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Jan sześć pięćdziesiąt jeden. Kapłan, nieporuszony ciężarem tej miłości, wie, że to, co trzyma w rękach, jest nie tylko święte, jest wszystkim. Wzrok kapłana jest skupiony na hostii, ale jego dusza jest gdzie indziej. Rzeczywistość przed nim nie jest już ograniczona murami kościoła. Stoi na progu wieczności, gdzie niebo i ziemia łączą się w jedno. W tej świętej chwili czas przestaje istnieć. Boskość nie jest już odległa, jest tutaj, w pełni obecna, jak na dziedzińcach niebios. Ten sam Chrystus adorowany przez aniołów, ten sam baranek stojący pośrodku niebiańskiego tronu, spoczywa teraz w jego drżących rękach. Święty Jan w swoim objawieniu widział niebo wypełnione uwielbieniem. Głosy niezliczonych istot wołających: godzien jest baranek zabity. Objawienie piąte dwanaście. To samo uwielbienie odbija się echem teraz. Nie w gromkich pochwałach serafinów, ale w cichym zachwycie tych, którzy rozpoznają to, co jest przed nimi. Kapłan przytłoczony rozumie, że nie wykonuje jedynie rytuału. Stoi w samym sercu niebiańskiej uczty. Msza nie jest tylko wspomnieniem, jest uczestnictwem w wiecznej uczcie, gdzie sam Chrystus jest ofiarą, kapłanem i ołtarzem jednocześnie. Nie każdy ma szansę uzyskać dostęp do spostrzeżeń, które zmieniają wiarę i zrozumienie. Egzemplarze e-booka są na wyczerpaniu. Nie przegap tej okazji. Znajdź go w pierwszym przypiętym komentarzu. Święty Ojciec Pio opisał kiedyś ołtarz jako miejsce, w którym otwiera się niebo, gdzie dusze są wciągane w tajemnicę, która przekracza granice ludzkiej percepcji. Ci, którym dane było ujrzeć tę rzeczywistość, często powracają niezdolni do jej opisania, pozostawieni jedynie z przeświadczeniem, że dotknęli czegoś poza tym światem. Święta Faustyna, pochłonięta wizją Chrystusa w Eucharystii, płakała, uświadamiając sobie, że każda msza święta jest skrzyżowaniem ziemi i wieczności, mostem, na którym skończoność spotyka się z nieskończonością.
Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Gdy kapłan podnosi hostię, jego ręce zaciskają się nieco mocniej. Wie, że w tym momencie dotyka tego, co prorocy pragnęli zobaczyć, za czym tęskniły pokolenia, ale czego nigdy w pełni nie ujrzeli. Cud rozgrywający się przed nim nie jest symboliczny, nie jest odległy, nie jest oddzielony od nieba. To samo niebo wkracza w czas, zstępując, by być z tymi, którzy go szukają. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mateusza dwudziestego ósmego dwudziestego. Nie ma oddzielenia, nie ma bariery, tylko obecność, tylko miłość, tylko pełnia Boga dana całkowicie.